Tworząc ten materiał zastanawiałem się, czy Dacyk to zawodnik, który oszalał i został bandytą, czy może szalony bandyta, który przypadkiem stał się również zawodnikiem sportów walki. Jedno jest pewne, ciężko o drugiego tak nieokiełznanego i kontrowersyjnego człowieka w całej historii MMA. Wiaczesław Waleriewicz Dacyk urodził się 13 lutego 1980 roku w Słancy w obwodzie leningradzkim. Od dzieciństwa cierpiał na zaburzenia psychiczne i problemy z agresją. Chodził do normalnej szkoły, gdzie z powodu swoich ograniczeń często doświadczał drwin i prześladowań. Z wiekiem zaczął na nie bardzo agresywnie reagować. Jako nastolatek zainteresował się sportami walki i trójbojem siłowym, ale i tu pojawiły się problemy. Wybuchy agresji i brak dyscypliny sprawiły, że został wyrzucony z kilku klubów i siłowni. Przez krótki okres trenował judo, zapasy, sambo czy taekwondo. Wraz z wzrostem umiejętności bojowych wzrosła również częstotliwość bójek, w które się wdawał w szkole, na wskutek których kilka razy on lub jego rówieśnicy trafiali do szpitala z wstrząsem mózgu lub złamaniami. Bójki z jego udziałem stały się tak dużym zagrożeniem w placówce, że wprowadzono tam nawet stałe patrole funkcjonariuszy policji, a sam Dacyk po raz pierwszy trafił do policyjnej kartoteki.